Witam serdecznie. Temat dzisiejszego rozważania brzmi pokuta i dyscyplina w Kościele. I jest oparty o tekst drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian z 12 rozdziału od 20 wersetu do 4 wersetu 13 rozdziału. Jakiś czas temu ktoś mi opowiadał, że jechał przez Słowację samochodem i popełnił jakieś wykroczenie, drobne wykroczenie drogowe. Zatrzymała go policja i powiedziała mu: zapłacicie pokutu. Czyli zrozumiał, zapłacicie pokutę. Zaczął się zastanawiać, o jaką pokutę chodzi. Oczywiście chodziło o mandat. Słowo pokuta w języku polskim oczywiście oznacza coś innego niż w języku słowackim. Kojarzy nam się z zadośćuczynieniem za grzechy. Ale pytanie brzmi, czym jest pokuta w Biblii? I na czym polega pokuta w Biblii, w jaki sposób ma się wyrażać, czym jest w swojej istocie i co robić, kiedy jej nie ma. Co powinien robić Kościół, kiedy członek Kościoła nie pokutuje. Także pokuta i dyscyplina w zborze, pokuta i dyscyplina w Kościele. To jest temat dzisiejszego rozważania. On się już znajduje w końcówce drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian i w tej części listu apostoł Paweł wybiega już myślą do przodu ku swojej wizycie, planowanej wizycie w Koryncie, która też ulegała odroczeniu z różnych powodów. To apostoł Paweł wyjaśnia na początku listu. Natomiast w tym miejscu próbuje sobie wyobrazić, jak to będzie, kiedy pojedzie do Koryntu. I w jego sercu, kiedy o tym myślał, zaczęły się pojawiać pewne obawy. I w 20 wersecie 12 rozdziału mówi tak. <clears throat> Obawiam się bowiem, że gdy przyjdę, zastanę was nie takimi, jakimi bym chciał, i że wy również nie znajdziecie mnie takim, jakim chcielibyście. Lecz że może będą swary, zazdrość, gniew, zwady, oszczerstwa, obmowy, nadymanie się, nieporządki. Apostoł Paweł obawiał się, że kiedy przyjedzie do Koryntu, właśnie zastanie ich w takim stanie duchowym, zastanie taką atmosferę w tym kościele. I apostoł Paweł mówi tutaj o dwóch kategoriach grzechów. O grzechach ducha i grzechach ciała. Właśnie te grzechy ducha to są te wymienione w 20 wersecie, który przeczytałem. Swary, zazdrość, gniew, zwady, oszczerstwa, obmowy, nadymanie się, nieporządki. Czyli po prostu jakieś zgrzyty między ludźmi w kościele, jakieś kłótnie. I pytanie, czy znamy to skądś, właśnie taką atmosferę, czy takie sytuacje się zdarzają w kościele, w zborach, czy raczej jest to coś rzadko spotykanego, z czym nie mamy do czynienia prawie w ogóle.
No jeśli już dostatecznie długo żyjemy, to wiemy, że niestety, ale kościoły czasami niestety zmagają się z takimi problemami. Swary, zwady, obmowy, oszczerstwa. Ktoś przychodzi i za plecami innych osób mówi coś złego na temat braci czy sióstr, a później ktoś inny jeszcze mówi coś złego na temat tej pierwszej osoby, a czasami dochodzi do otwartej kłótni między ludźmi. Jezus powiedział takie słowa, znane słowa w Ewangelii Jana 13:34. Jezus powiedział tak: po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Świat jak ma poznać prawdziwych chrześcijan? Po wzajemnej miłości. I pytanie brzmi, czy jeżeli w Kościele panuje taka atmosfera, czy jesteśmy dobrym świadectwem dla tego świata? Apostoł Paweł obawiał się, że właśnie taką atmosferę zastanie w zborze w Koryncie. I nie znaczy to, że nie mamy jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący różnic zdań, że nie mamy nawet jakichś zgrzytów, sytuacji konfliktowych. Życie nieuchronnie niesie ze sobą konflikt. Ale pytanie, w jaki sposób podchodzimy do rozwiązywania tych kwestii. Czy miłujemy naszych braci i siostry w Chrystusie? Czy życzymy im jak najlepiej? Czy zależy nam na ich dobrym imieniu? Czy też jest inaczej? I apostoł Paweł mówi, że jeżeli zastanie właśnie taką atmosferę w zborze, to będzie musiał również postępować inaczej niż tego by oczekiwali być może. Będzie musiał ostro zareagować na to, co zastanie. <clears throat> Ale w następnym wersecie, 21, mówi jeszcze apostoł Paweł o drugiej kategorii grzechów, które określiłem mianem grzechów ciała. I apostoł Paweł mówi tak: obawiam się, że gdy przyjdę, Bóg mój upokorzy mnie przed wami i że będę musiał ubolewać nad wieloma z tych, którzy ongiś popełnili grzechy i do dziś jeszcze za nie nie odpokutowali. Grzechy nieczystości, wszeteczeństwa i rozwiązłości, których się dopuścili. Nieczystość, wszeteczeństwo, rozwiązłość. Co to za grzechy? To słowo wszeteczeństwo już wyszło z użytku w języku polskim. Jest to greckie słowo porneia. Od tego słowa pochodzi słowo pornografia. Jest to słowo, które określa różnego rodzaju grzechy seksualne, począwszy od cudzołóstwa lub współżycia poza małżeństwem, a właśnie skończywszy na pornografii i różnego rodzaju nieczystości seksualnej. To są właśnie te grzechy, ta kategoria grzechów, grzechy ciała. I z Biblii wiemy, że seksualność stworzył Bóg. Jest to coś dobrego, coś wspaniałego, coś, co Bóg dał ludziom na samym początku. Powiedział Adamowi i Ewie: rozradzajcie się, rozmnażajcie, napełniajcie ziemię.
czyli chciał, żeby mieli potomstwo. Ale też Bóg od samego początku jasno określił ramy, w jakich ma się seksualność realizować, czyli w małżeństwie, w tych właśnie ramach, bezpiecznych ramach wyznaczonych przez Boga. Małżeństwo, czyli według Biblii związek jednego mężczyzny, jednej kobiety na całe życie. Trwały związek jednego mężczyzny i jednej kobiety. I wszelka aktywność seksualna poza tymi ramami w oczach Bożych jest niewłaściwa. Jest to właśnie ta nieczystość, ta rozwiązłość. I nawet jeżeli coś takiego dzieje się tylko w sferze myśli, co może się nam wydawać trudne do zastosowania, ale nasz Pan Jezus Chrystus wyraźnie o tym nauczał. W kazaniu na górze mówił, że nawet w naszych sercach, czy przede wszystkim może w naszych sercach powinniśmy być czyści. Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, od 27 i 28 werset. Nasz Pan mówi tak: słyszeliście, już powiedziano, nie będziesz cudzołożył, a ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Nasze serca mają być czyste. O to mamy dbać. I z tego powodu właśnie Biblia też daje nam rady, w jaki sposób mamy postępować, kiedy jesteśmy kuszeni. Nie da się uniknąć tego rodzaju pokus. Świat nasz jest taki, jaki jest. Wystarczy włączyć telewizję i obejrzeć kilka, kilka reklam. Co mówi Biblia? Jak mamy postępować, kiedy doświadczamy tego rodzaju pokusy? Uciekać. Mamy uciekać, tak jak Józef uciekał od żony Potyfara, nie próbować stawiać czoła tej pokusie, opierać się, uciekać. Natomiast w Koryncie byli ludzie, którzy popełnili grzechy należące do tej sfery i jeszcze za nie nie odpokutowali, nie uczynili pokuty. Pytanie brzmi, co to znaczy? Może też jakie to były grzechy? Trochę światła rzuca nam na to pierwszy list do Koryntian, w którym czytamy, że rzeczywiście były to poważne grzechy. Ktoś żył ze swoją macochą, czyli z żoną swojego ojca, drugą prawdopodobnie, czy kolejną. Czytamy o chrześcijanach, którzy chodzili do domów publicznych. Oni twierdzili, że to nie jest grzech, że to jest tylko zaangażowane w tą aktywność tylko ich ciało, duch jest czysty. Tak twierdzili. Było to oczywiście pod wpływem greckiej filozofii. I apostoł Paweł pisze, że oni jeszcze nie odpokutowali za te grzechy. Co to znaczy? To znaczy, że oni nadal uważali, że nie zrobili niczego złego. Nadal uważali, że to, co zrobili, było słuszne, właściwe i niepotrzebnie się apostoł Paweł ich czepiał.
A jak Paweł sobie wyobrażał tą pokutę? Czym jest według Biblii pokuta? Pokuta to nie jest te takie przysłowiowe 10 zdrowasiek, to nie jest jakieś samobiczowanie, tak jak to w średniowieczu, może mamy takie wyobrażenie, miało miejsce. Nie jest to też chodzenie do spowiedzi, nie jest to też mówienie komuś o grzechu albo publicznie. Według Biblii pokuta jest to przede wszystkim zmiana myślenia o swoim grzechu, o popełnionym źle. Zgodzenie się w głębi swojego serca z tym, co mówi Bóg, co mówi Słowo Boże na temat tego, co my uczyniliśmy. Przyznanie Bogu racji. To jest właśnie pokuta. <clears throat> Greckie słowo na pokutę, które jest tutaj użyte też i w Nowym Testamencie, które jest używane, to jest słowo metanoia. Ona dosłownie oznacza zmianę umysłu, czyli zmianę sposobu, w jaki myślimy o tym, co zrobiliśmy. Także przede wszystkim trzeba zgodzić się z tym, co mówi Bóg na temat grzechu, przyznać Bogu rację w swoim sercu, w głębi swojego serca. Prawdziwa pokuta zawsze również łączy się w Biblii, prawdziwa pokuta ze zmianą postępowania, czyli z odrzuceniem grzechu. Nie wystarczy tylko przyznać się do tego, ale trzeba ten grzech również porzucić. Kiedy Duch Święty przekonuje nas, że coś w naszym życiu jest złego, że coś jest niewłaściwego, nie tylko powinniśmy przyznać rację, oczywiście to jest ten najważniejszy i fundamentalny krok, bez którego nic nie ma, ale również powinniśmy ten grzech porzucić. Efezjan 4:28. Kto kradnie, niechaj kraść przestanie. Prawdziwa pokuta łączy się z porzuceniem grzechu. Prawdziwa pokuta będzie zawsze skuteczna. Jeżeli przyznajemy się do naszych grzechów przed Bogiem, uznajemy to, Bóg, Słowo Boże obiecuje, że odpuści nam grzechy. To jest wspaniała obietnica. Nic więcej nie musimy robić. Całą resztę, właśnie całą karę za nasze grzechy wziął na siebie Jezus Chrystus. Wziąłeś winę mą i wstyd, aby zanieść je na krzyż. Jezus zaniósł naszą winę, nasz wstyd na krzyż. My musimy ten grzech uznać przed Nim. I gdy prawdziwie pokutujemy, Bóg nie tylko daje nam odpuszczenie, co obiecał, ale również oczyszcza nasze serce i wyzwala nas z mocy grzechu. Jeżeli prawdziwie pokutujemy, to Bóg daje nam uwolnienie z grzechu, daje nam moc do przezwyciężenia tego grzechu. Już do niego nie musimy wracać. Tak jak Dawid po grzechu z Batszebą nie wróci już do grzechów, jakie popełniał. Także to wszystko jest możliwe, ale tylko wtedy, kiedy pokutujemy, czyli kiedy uznamy w głębi serca nasz grzech i kiedy staniemy jakby po stronie Boga przeciwko sobie. To jest istota prawdziwej pokuty. Jak tego nie ma, to żadne inne środki nie pomogą, choćby człowiek chciał w jakiś sposób zadośćuczynić za swój grzech. To wszystko będą tylko puste uczynki religijne.
I apostoł Paweł obawiał się, że ludzie w Koryncie nie pokutowali, czyli cały czas uważali, że oni nic złego nie uczynili. I dlatego mówi właśnie tutaj, że zostanie upokorzony wśród nich, dosłownie zostanie zniżony jakby do parteru. Czyli zostanie, ta sytuacja go po prostu będzie dla niego przytłaczająca, przygnębiająca. Gdy Paweł pisał do niektórych zborów, na przykład do Filipi, czy szczególnie właśnie może do Filipi, to odczuwał wielką radość na myśl o tych ludziach, ponieważ oni byli posłuszni Ewangelii, wydawali owoc. Oczywiście tam też były jakieś kwestie, jakieś problemy, ale generalnie oni przysparzali mu dużo radości. Natomiast kiedy myślał o Koryntianach właśnie w tym okresie, to raczej właśnie obawiał się, że kiedy pojedzie i kiedy zastanie, ten stan, w jakim będzie ten zbór, sprawi, że będzie przygnębiony. Bardzo go to bolało. I grzech naszych współwyznawców, współwierzących chyba jest tym, co zasmuca nas najbardziej. Jeżeli coś się im przytrafi, nawet jeżeli jest to jakieś nieszczęście, to nic nie jest tak złego i tak przykrego, jak to, że kiedy wpadną w jakiś grzech. Jest to wielki powód do smutku. I apostoł Paweł właśnie ubolewał nad tym, że ci ludzie ciągle nie odpokutowali, ciągle jeszcze uważali, że wszystko jest tak jak w należytym porządku według nich. Ale apostoł Paweł mówi, że na ubolewaniu się nie skończy, że będzie też reagował i że będzie działał. Mówi, jeżeli te rzeczy będą obecne, to oni nie znajdą go takim, jakim chcieliby go znaleźć. Już nie będzie tym miłym apostołem, ale będzie musiał postępować z nimi ostro. I w pierwszym rozdziale 13 rozdziału mówi tak. Trzeci to już raz wybieram się do was. Na zeznaniu dwóch albo trzech świadków opierać się będzie każda sprawa. I tutaj apostoł Paweł przytacza prawo, bardzo stare prawo, prawo właśnie jeszcze właśnie z czasów Mojżesza, które Bóg nadał Izraelowi za pośrednictwem Mojżesza, że każda sprawa, każde oskarżenie musi być poparte zeznaniem co najmniej dwóch albo trzech świadków, jeżeli ma być wydany jakiś wyrok w tej sprawie. Jeżeli nie ma niezależnych, wiarygodnych świadków, którzy by mogli potwierdzić jakieś oskarżenie, to wtedy nie można po prostu czegoś takiego wysuwać pod niczyim adresem. I ta zasada była bardzo dobra, ponieważ ona chroniła ludzi przed bezpodstawnymi oskarżeniami. Dopiero kiedy czyjeś oskarżenie było poparte w odpowiedni sposób przez innych, to można było właśnie wydać, osądzić ten postępek i wydać jakiś wyrok.
Pytanie brzmi, w jaki sposób apostoł Paweł chciał tą zasadę zastosować w Koryncie wobec ludzi, którzy popełnili grzechy. Pytanie, czy chciał ustanowić jakiś sąd kościelny, czy chciał przepytywać ludzi świadków, czy chciał przepytywać świadków w kwestiach jakichś grzechów popełnionych kiedyś, grzechów seksualnych czy innych. Pytanie, czy coś takiego apostoł Paweł chciał zrobić? No oczywiście nie, to byłby jakiś absurd. Niczego takiego nigdzie nie ma w Nowym Testamencie, nie ma jakichś sądów kościelnych, nie ma takich praktyk. To byłoby po prostu przesadne wtrącanie się w czyjeś życie. Oczywiście czegoś takiego apostoł Paweł nie chciał czynić, ale zobaczmy, co tutaj mówi na początku. Trzeci raz wybieram się do was. Każda sprawa opiera się na dwóch, trzech świadkach. Czyli widać pewną grę słów. Jedzie trzeci raz i każda sprawa ma być oparta o zeznanie dwóch czy trzech świadków. Co apostoł Paweł chce przekazać? Prawdopodobnie chodzi o to, że był już w Koryncie raz, był już drugi raz, teraz będzie trzeci raz i kiedy zobaczy właśnie życie ludzi, których mógł ich poznać, mógł zobaczyć, jak oni żyli, jak postępowali, jeżeli zobaczy, że oni nadal trwają właśnie w tych grzechach, które na pewno nie były jakimiś grzechami ukrytymi, tylko jawnymi, no to będzie miał wystarczającą podstawę, aby zacząć działać, aby zacząć prowadzić różnego rodzaju działania dyscyplinujące. Także jego osąd, to co apostoł Paweł chce powiedzieć, nie będzie pochopny. I my nigdy, kiedy stosujemy dyscyplinę w Kościele, nie powinniśmy działać pochopnie. Powinniśmy działać w oparciu o rzetelny osąd, poznanie każdej sprawy. W drugim wersecie apostoł Paweł pisze tak. Zapowiedziałem poprzednio, gdy po raz drugi byłem u was i zapowiadam obecnie, gdy jestem teraz u was nieobecny, tym, którzy ongiś popełnili grzech i wszystkim pozostałym, że gdy przybędę ponownie, nie będę pobłażał. Apostoł Paweł mówi, kiedy przyjadę po raz trzeci, nie będę pobłażał. Brzmi naprawdę złowrogo. Co mówi apostoł? Że dotąd ostrzegał, wielokrotnie ostrzegał ludzi żyjących w grzechu. Ostrzegał ich osobiście, ostrzegał ich listownie. Oni wiedzieli, co mówi Słowo Boże na temat ich postępowania. I dopiero po tych ostrzeżeniach apostoł Paweł przystąpi do działania, zacznie podejmować środki dyscyplinujące. Tak nakazał to czynić Pan w Ewangelii Mateusza. Właśnie czytamy, że jeżeli widzimy, że nasz brat grzeszy, powinniśmy najpierw napomnieć go osobiście, później jeszcze pójść z kimś. Jeżeli nie usłucha, to wtedy właśnie przedstawić sprawę zborowi. Jeżeli nie, no to wtedy trzeba podjąć działania dyscyplinujące. Ale pytanie brzmi, jak ta dyscyplina, jak to działanie dyscyplinujące miała wyglądać? Co to znaczy, że Paweł nie będzie już pobłażał? Co miał zamiar uczynić? No właśnie, to jest dobre pytanie. Przecież nie mógł wykonać żadnej kary. Żadnej kary nie mógł wykonać, chłosty czy czegoś takiego. <clears throat> W Starym Testamencie były różne kary, ale w Nowym Testamencie nie ma. Dzisiaj też nie mamy żadnych kar przewidzianych dla członków zboru, którzy na przykład nie chcą pokutować i to dobrze. Bo już strach pomyśleć, co by było, gdyby takie narzędzia były dostępne. A jednak w Biblii są fragmenty, które wskazują, co apostoł Paweł mógł mieć na myśli, kiedy mówił o dyscyplinie i o tym, że nie będzie pobłażał. 1 Koryntian, 5 rozdział, 4 i 5 werset. Apostoł Paweł pisze tak. Kontekst to jest właśnie, jak postępować wobec osoby, która zgrzeszyła i trwa w grzechu pomimo napomnień. Gdy się zgromadzacie w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, wy i duch mój z mocą Pana naszego Jezusa, oddajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, aby duch był zbawiony w dzień pański. Oddajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, <clears throat> aby duch był zbawiony w dzień pański. Co to znaczy oddać grzeszącego szatanowi? Co to znaczy? To znaczy wyłączenie go ze zboru, z kościoła, ze społeczności ludzi wierzących, tam gdzie jest pod Bożą ochroną, jest przedmiotem modlitw, do sfery poza Kościołem, do sfery tego świata, gdzie kto rządzi na tym świecie? Szatan. Jest na łasce, znajdzie się na łasce i niełasce diabła taka osoba. Jest bardzo ciekawe, że kiedy apostoł Paweł coś takiego mówił, wypowiadał tego rodzaju sąd, to bardzo często w ślad za tym, właściwie zawsze w ślad za tym szło Boże działanie. Na przykład jest taka sytuacja opisana w Dziejach Apostolskich w 13 rozdziale od 9 do 11 wersetu, kiedy apostoł Paweł zwrócił się do Elymasa, czarnoksiężnika, który był przeciwny Ewangelii, którą głosił apostoł Paweł. Apostoł Paweł głosił Ewangelię i ten czarnoksiężnik mówił, że to nie jest prawda. I apostoł Paweł, czytamy tak, czytamy w Dziejach Apostolskich takie słowa. A Saul, zwany też Pawłem, napełniony Duchem Świętym, utkwił w nim wzrok i rzekł: o pełny wszelkiego oszukaństwa i wszelkiej przewrotności synu diabelski, nieprzyjacielu wszelkiej sprawiedliwości, nie zaprzestaniesz ty wykrzywiać prostych dróg pańskich. Oto teraz ręka pańska na tobie i będziesz ślepy i do pewnego czasu nie ujrzysz słońca. I natychmiast ogarnęły go mroki i ciemność, a chodząc wokoło szukał, kto by go prowadził za rękę. Widzimy, że w ślad za słowami apostoła Pawła szło potężne działanie Boże. Także apostoł Paweł nie był taki zupełnie bezsilny, jak mogli sobie wyobrażać Koryntianie.
I w kolejnych dwóch wersetach, już będą ostatnie, które dzisiaj rozważymy, apostoł Paweł przyrównuje swoje dyscyplinujące działanie do służby Chrystusa, a konkretnie do Jego śmierci i do Jego zmartwychwstania. Trzeci i czwarty werset 13 rozdziału. Skoro szukacie dowodu na to, że przeze mnie przemawia Chrystus, który nie jest wobec was bezsilny, ale jest mocny wśród was, choć bowiem ukrzyżowany został w słabości, lecz żyje z mocy Bożej. Bo i my jesteśmy słabi w Nim, lecz będziemy żyć z Nim z mocy Bożej wśród was. Paweł mówi, że Chrystus został ukrzyżowany w słabości. Kiedy Jezus był przybity do krzyża, był bezsilny. Nikt nic nie mógł zrobić. Nie mógł ruszyć ani ręką, ani nogą. I wszyscy przechodnie, którzy przechodzili pod krzyżem, śmiali się z Niego. W Ewangelii Mateusza, 27 rozdział, 40 werset. Czytamy tak i mówili: Ty, który rozwalasz świątynię i w 3 dni ją odbudowujesz, <clears throat> ratuj samego siebie, jeśli jesteś Synem Bożym, i zstąp z krzyża. Śmiali się z Jezusa. Co zrobił Jezus? Nic nie odpowiedział. Umarł w słabości i w pohańbieniu. Ale wiemy, że w ten sposób zapłacił za nasze grzechy, za nasze winy wszystkie. I dobrowolnie Jezus to uczynił. I Jezus umarł, ale jednak nie pozostał w grobie. Po 3 dniach powstał z martwych i ukazał się jako żywy swoim uczniom. I podobnie Paweł wydawał się słaby i bezsilny. Może Koryntianie mówili, co ty możesz zrobić? Co może zrobić ten człowiek? Jak sobie wyobraża dyscyplinę? Jak sobie wyobraża to, że nie będzie pobłażał? Czy chce nam pogrozić palcem, czy co chce zrobić? Ale Paweł mówi, że może wygląda niepozornie, ale tak jak Jezus zmartwychwstał i żyje w mocy, tak Jego słowom, Jego sądom również będzie towarzyszyła Boża moc. I gdy będzie dyscyplinował, to Pan będzie się swoją mocą do tego przyznawał. Będzie zmieniał okoliczności życia. Może ludzi, którzy będą poddani dyscyplinie. Może zsyłał choroby, może zsyłał jakieś inne trudne okoliczności w ich życiu, aby się upamiętali. Bo wszelka dyscyplina ma właśnie to na celu, aby ludzie oprzytomnieli i zdali sobie sprawę ze swojego grzechu. Widzimy właśnie, że w ten sposób Bóg działa. W Nowym Testamencie czytamy na przykład o tym w dziejach apostolskich, w objawieniu apostoła Jana, w listach do zborów. Chrystus nie jest wobec was bezsilny, ale jest mocny wśród was. Jezusowi zależy na czystości, na świętości Kościoła. Bardziej niż na czymkolwiek innym. I Jezus ma moc i środki, aby zrobić w Kościele, czy dbać o tą czystość.
I może to brzmi trochę właśnie złowrogo wszystko, ale my również powinniśmy stosować te zasady, te biblijne, zdrowe biblijne zasady w Kościele. Może to jest coś, o czym nie za bardzo lubimy mówić, wolimy koncentrować się na Bożej łasce, na Bożej miłości, na Bożej dobroci. Oczywiście to wszystko jest prawda, ale niestety jest też ta druga strona, która czasem jest też konieczna. Jeżeli widzimy, że jakiś człowiek nie postępuje zgodnie, brat albo siostra nie postępuje zgodnie ze Słowem Bożym, jeżeli ten grzech jest ewidentny, jeżeli jest oczywisty, jeżeli nie zwraca uwagi na napomnienia żadne, ale uważa, że jest wszystko w porządku, wtedy Kościół właśnie powinien podjąć środki dyscyplinujące. Także jakie pytania stawia dzisiaj Słowo Boże przed nami? Myślę, że pierwsze pytanie najważniejsze to, czy jesteśmy ludźmi, którzy pokutują? Czy jesteśmy osobami, którzy, kiedy Duch Święty pokazuje nam jakiś grzech, przekonuje nas o tym grzechu. Oczywiście musimy też mieć kontakt ze Słowem Bożym, bo w jaki inny sposób możemy wiedzieć o naszym grzechu. Ale kiedy Duch Święty wskazuje nam na jakiś grzech, powinniśmy to uznawać, przyznawać się do tego i porzucać ten grzech jak najszybciej. Obojętnie jaki to jest grzech, czy jakiś duży grzech, czy mały, czy jawny, czy ukryty. Powinniśmy przyznawać Bogu, odwracać się od tego grzechu i porzucać go. To powinno być cały czas obecne w życiu każdego chrześcijanina, ciągła pokuta. I drugie pytanie, czy stosujemy dyscyplinę. Jeżeli widzimy, że ktoś właśnie w kościele, w zborze, brat czy siostra trwa w grzechu i nie chce słuchać napomnień, pytanie, czy stosujemy dyscyplinę. To nie jest miłe, to nie jest przyjemne. Wolelibyśmy tego nie czynić, ale niekiedy jest to konieczne, ponieważ Jezusowi zależy na czystości Kościoła. Trzymajmy się słowa, a Pan będzie okazywał swoją łaskę, swoją miłość i swoją moc. Amen.